Czołgi jadą. W różne strony jadą. Żelazne takie. Będą się strzelać. O, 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 ja też jadę. Nie, jednak nie. O, ho, ho, jednak jadę. Dzień dobry, witam Was tym razem na mapie Kampania, gdzie będę strzelał czołgi, tak jak wszystkie inne to będą robić. Bitwa jest w trybie z trzema punktami do przejęcia, klasyka. Jadę tygrysem H1, też klasyka. Rzuciło mnie między punktami A i B, no i między tymi punktami będę jechał do pierwszego możliwego przestrzału. Tu są te uliczki takie, z których można strzelać właśnie na pojazdy, które będą wyjeżdżać w stronę punktu B. I już tam pierwszy się podświetlił. No i jest też pierwsza ta uliczka. No, trzeba tylko uważać, żeby z prawej strony nic nie dojechało do mnie. Na rzut oka, żeby tam czysto było. Tutaj się podświetlił Sturmpanzer. Strzelam do niego za nic, tylko trafienie. No coś tam jednak zrobiłem. Przekładnia uszkodzona, gorzej, że on mi rozwalił gąsienicę i poprawka już pancerka kończy. Naprawiam gąsienicę i jest jeszcze jeden pojazd tutaj do strzelania, ale schował się za domki i już go nie ma. Dlatego jadę sobie dalej, będę chciał objechać tą skałę i jednak strzelić do tego czołgu. No proszę bardzo. Churchill ściągnięty, niemiecki. No są tam jeszcze następne pojazdy, ale tutaj będę próbował coś zrobić. Wyjechał do mnie M4A3. Udało się go bardzo szczęśliwie rozwalić. Taki skontowany pojazd. Nie jest wcale łatwo rozwalić, hita wysłać. No i teraz będę jechał w stronę respa. Strzelił do mnie ARL.
Wyjechał M6, M6A1, za nic do niego strzeliłem, ale poprawka już go wykańcza. Chciałem jeszcze poczekać na tego ARL-a, ale on zniknął z mapy, nie wiem, czy on przypadkiem już nie zginął. Nie widać go, nikt go nie podświetla. No pewnie dlatego, że od strony punktu A już nikogo nie ma. I nawet jak coś jest, o właśnie, coś tam wjechało. Nie będę w takim razie jechał na respa. Przy B jest jakiś przeciwnik, to jest IS. Strzelam do niego, ale tylko za trafienie. IS się schował. No tam jest dużo naszych, to będą mogli sobie z nim pograć. Ja jednak będę wracał w stronę punktu A, bo przeciwnik już go przejmuje. Jest jakiś średni pojazd, nie wiem co to jest. Rzut oka, czy tutaj mi nic nie jedzie. No i już mogę celować. To jest PT-76. Schodzi na hita. Wpadła asysta za tego ISA, a ja wjeżdżam na punkt i teraz go sobie przejmę. Przeciwników też już tu nie widać. Głównie dlatego, że nie ma ich kto podświetlać. No ale ja będę przejmował punkt. Będziemy mieli przewagę. Mamy przejęty B, przeciwnicy mają C. Jeżeli przejmę teraz A, no to już punkty będą w naszą stronę szły. Tu mi mignął teciak, nie wiem, z której strony on się pokaże. Jeżeli tu wyjedzie, to będzie miał mnie pięknie bokiem wystawionego. Tak, próbuję się ustawić, żeby były jakieś kąty między prawą i lewą stroną. No nie wiem, gdzie on jest. Punkt przejąłem. Pojadę jednak z tej strony. To jest w tej chwili dla mnie bardzo niewygodna sytuacja, no bo ten teciak może mnie rozwalić na jedno mrugnięcie, a nie chciałbym mu się władować pod lufę. Po lewej stronie są przeciwnicy, ale tutaj nie będzie do nich przestrzału. A ten teciak pojawił mi się po prawej stronie, w tej chwili jest za skałką. Jadę w jego stronę. Najpierw myślałem, że jednak mi się tutaj pokaże, ale nie ma co czekać. Trzeba samemu wziąć się za robotę.
Teciak się podświetlił, łapie kąty, strzał, tylko za trafienie, ale Teciak też strzelił i też jest teraz na przeładowaniu. I Benz rozwalony. Wyjechałem na przedpole, mam przed sobą tygrysa, który się zrespił. On już był wcześniej zrespiony, tylko mi się dopiero teraz podświetlił. Strzeliłem do niego za nic, on mi jakieś tam drobne uszkodzenia zrobił. Kolejny strzał za nic. Szybka naprawa, a tutaj pokazuje się jak Panzer 4. Strzał. Tylko drobne uszkodzenia na przekładni. Poprawka i krytyczne włożone. Teraz już będziesz tam stał na miejscu, musi się naprawiać, chce czy nie chce. Jeszcze jeden strzał i jak pancer ściągnięty. Jest tam jeszcze ISU 122, w tej chwili schowany za skałami i go nie widzę, a jedzie do mnie na pewno, o tutaj jest. Bardzo szczęśliwie rozwalona lufa, a do mnie jedzie ten tygrys. Z ISU na razie mam spokój. Cofam skontowany na tego tygrysa, strzał i tygrys rozwalony. Chciałem w pierwszej chwili bawić się z tym ISU. Nic nie zrobiłem, strzał przeniesiony nad przeciwnikiem. Próbuję do niego podjeżdżać, ale w tym momencie przy punkcie A podświetlił się ciężki czołg przeciwników i ten punkt będzie na pewno przejmował, więc stracimy naszą przewagę, jeżeli to zrobi, dlatego wracam na punkt, zostawiam ISU samego sobie. No i tu postanowiłem, że będę jechał z lewej strony. No ryzyk fizyk, albo on mnie, albo ja jego. O proszę, ładnie się wystawił, dostał hita w quickspota. Rozwalony i wracam na punkt. Przeciwnik go zbił, no ale teraz to już będzie samo przejęcie łatwą sprawą. I gorzej, że jedzie do mnie ISU. Wjeżdżam sobie za fontannę, żeby mieć osłonę. Nie wiem, z której strony ISU będzie chciał do mnie podjechać. No, będę miał go dokładnie przed sobą. Nie z tej strony.
No, tutaj się pokazał. Pokazał weak spot, dostał bułę. Punkt już jest przejęty, teraz jadę w stronę B. Tam jest Tedek i na przedpole wyjeżdża ciężki czołg, nasi będą się z nim tłuc, a ja mam pod lufą Waffenträgera. Pierwszy strzał za krytyka.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
No, poprawka trochę za bardzo przeniesiona do przodu, tam żadnej szkody nie zrobiłem. Jeszcze raz i teraz już Waffenträger rozwalony. Za tego fraga dostałem 13 użycie na bombowcu. Wygląda na to, że jest szansa na zrobienie nalotu atomówką. No ale tracimy C, dlatego najpierw trzeba jechać na B, żeby jak najszybciej ten punkt przejąć. Jest tam nas trochę, więc damy sobie radę z tym bardzo szybko. Najpierw trzeba go zbić i przejąć za chwilę. Tutaj staję, czekam, żeby tego kapa przejąć. No tak, punkt przejęty, wyjeżdżam teraz do góry, pokazują się od respa nowe pojazdy, jest tam Tedek, jest lekki czołg, jeszcze jeden się pokazał, no teraz żeby tylko zdążyć, no ale to już jest za późno. Nie będzie nalotu, bitwa się kończy. Przed sobą jeszcze mam PZ-38 i taki w sumie pechowy strzał w lufę. Ani fraga, ani korzyści z tego wielkiej nie ma, a gajdziny bitwę skończyły. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki do prześledzenia. Cześć!